Usiądźcie, dzieci, zanim przejdę do kazania, bo słyszeliście mój ogień. Dzieci, mnie pan profesor w niedzielę powiedział wszystko i pamiętam tip-top. Było powiedziane na tych mszach świętych uklękamy na dwa kolana na wejście ministranci i na zakończenie. Przy ceremonii przechodzimy z jednym kolanem. Słyszał to Mariusz, więc jego obowiązkiem jest przekazać nowym. Dzieci nic nie mówią. Przychodzi pan Pawełek, bo on zawsze wszystko wie, więc rypie na dwa kolana. Ja już mam, ja już mnie zjeżyli, głowę spuszczam, nie chcę patrzeć. Mamy wytyczne. Msza święta sprzed Sanctissimum. Nie wolno kufrem stanąć do Boga. Bogiem. Wszystkie. Więc jak ja nie uszanuję wytycznych pana profesora, który jest moim mózgiem w systemie, to dzieci nie pójdzie reforma Kościoła. A tu nie ma szans na reformę Kościoła, no bo oni nie chcą się uczyć i dzieci nie chcą zapamiętać czynności. Ja będę teraz ograniczał, jak będzie wystawienie Sanctissimum, za Chiny mi lektor już nie pójdzie ze mną. Dzieci, dajecie mi dziś pana Marcinka. On jest super, dostał najgorszą funkcję, żeby go zarżnąć. Panie Marcinku, ty jesteś ambitny, zdolny, tylko oni nie umią rządzić potencjałem ludzkim, więc dzisiaj płaci. Daję mi pana Marcinka, on idzie. No i cały czas tak patrzy. No to dzieci, przecież ja dostanę choroby, kapujecie. To przecież idzie ceremoniarz, to on musi wieść, idzie. Ja idę za nim, bo jest rozkaz. A tu cały czas do tyłu. Dziś będzie, dziś było spokojnie. Ty, ale ja uklękał, a ten mi stanął na lewą moją chorą nogę. No Bogu dzięki, że nie stanął całym ciałem, bo mi je złamał i byłaby pogotowie, kapujecie? Jak już przy ołtarzu na mną moje nogę staje ceremoniarz, coś jest dzieci nie tak. Pan Pawełek, już wczoraj pewnie, że omówiłem, te idzie z kadzidłem. Przecież dobrze wiesz, że jak idę wystawiać, uklękasz dziadu i nie wstajesz. To ta małpa wstaje, idzie do ołtarza. Więc mnie się urywa film, no bo, no co się stało? Gdzie ja jestem? Bo ja też, o to są bodźce, nie? A ten po prostu bezmyślny. Jedno wejście, cztery błędy. Dzieci kładzie mi drań skończony tu mikrofon. Nigdy mi nie położy tak. Więc dzieci, no ja tu przygotowuję, no idę i ryb. No bo, no skąd ja mogę wiedzieć, że mi tu mikrofon położy? A jak potrzeba, że mi podał mikrofon, to ja muszę brać.
Kiedy wy śpiewacie, to mi daje do ust. Kiedy ja mam śpiewać, to mi, mi da, nie daje. No dzieci, wiecie, co to jest wariatkowo? Więc dali pana Marcinka, zarzynał mnie wczoraj i dziś, mu, dziś go dali w to samo miejsce. Przecież jakby się mnie zapytali, to ja bym im doradził. No bo dzieci, ojciec otrzymuje wczoraj było kazanie łaskę miłości wychowania Boga. I ksiądz też otrzymuje łaskę miłości koło Pana Jezusa. Ale się mnie żaden nie zapytał. Dadzą panu Marcinkowi funkcję taką jak wczoraj. A jakby dostał, dajcie mu kadzidło, bo najmniej popełni błędów. A to jest wina technicznego, bo jak ktoś nie jest pół roku u mnie na ceremonii, on musi przejść szkolenie, rozumiecie? Czyli przęczą się tego uczą. Pamiętaj, mikrofon wtedy, wtedy powtarzamy czynności, ale oni nic nie powtarzają, a mnie się nie pytają o radę, są przekonani, że są mądrzy. Więc dzieci, kolejne piekło. A ja wam, był moment, że się dzieci uspokoiłem. No jak mi tu znowu stojoweczek, pani Halinka zamiast wziąć, bo to trzeba mądrego do wieszaka, daje nowemu chłopu, no jest po raz, da, ja bym mu dał wino i by poszedł, nie jego wina. No ale skąd on ma wiedzieć, jak on nie ma wiedzy, że trzeba działać stanąć tak, a stanie mi tak. No dzieci, jak go próbuję ruszyć, to mi daje mi to. No dzieci, no krew człowieka zaleje, rozumiecie? Robicie mi piekło na ziemi. Nieprzygotowani, pyszni, nie zapytają się księdza o radę, czy my dobrze podzielili. A ja zrobię tak, żeby pan Marcinek urósł, masz mi nie uciekać, kapujesz? To jest ich wina. Bo nie umią, jak ma ktoś jest, ma słabsze dzieci, coś, trzeba tak ustawić, że byłby orłem. A ja to ustawię tak, że ja przy ołtarzu uciekam. A stanąć mi na nodze przy ołtarzu, dzieci, to już jest koszmar. Kapujesz? Gdzie on tak goni jak wścieknięty? Niech mi jakiś skórnik z lewej strony przejdzie na prawą w czasie asysty. Jak ci przyfanzole przy ołtarzu. Chłopie, to jest nieprawdopodobne. Huknął mnie w kostkę i Bogu dzięki, że mnie tylko huknął, a nie stanął. Jakby to było pół sekundy wcześniej, stanąłby mi na nodze i mnie połamał. pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilo waży, idzie łup i ja jestem gotowy. Dzieci, ja mam kompleks klękania, ja zaraz będę patrzył, czy gdzie jesteście. Jakbyście umieli liturgię, ale nie umiecie, w związku z tym macie lęki, a czego się bać? A ja wam tu opowiem, dzieci, co tu jest. Jak ja to przeżywam. Patrzę, Boże, Ty patrzysz na mnie, jesteś tak blisko, chcę robić jak najpiękniej. Uruchamiam system. Ma ktoś krzyż, ciężar. Mówię, dołożę trzy węgielki, dołożę pięć łyżeczek kadzidła, żeby wyprosić łaskę dla niego. By, dzieci, im więcej chcę pomóc, oni się wtedy wściekają przy ołtarzu.
Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego. Jak mam od ciebie intencję, ona mi żyje. Dzieci, w czasie mszy świętej daję Panu Boga. Kustodia do, do, do ciało, niech Pan cię szczerzy, daję ci komunię świętą. Dzieci, ja mam za to dwieście lat, dwieście dni odpustu, kapujecie? Mam was pięćdziesięciu, wiecie, ile ja dziś mogę duszą pomóc? Ale tu się, dzieci, nie idzie skupić w systemie. Dzieci, tu jest Bóg. Jak tu powinno być królewsko. A tu zamieszanie, gonienie, nieprzygotowane, nie na swoim miejscu, nie podane w odpowiednim momencie. Tu, panie Jacku, mówiłem, że zmieniam układ. No bo jak trzeba mi po okazeniu było dać ten welon, a nikt mi nie daje, trzeba mi podsunąć, dzieci. Ja mam tysiąc głów, no bo ściągam Pana Jezusa z tronu i jest nieładnie, kładę i go przykrywam. No to czemu go nie okadzić? Pożegnać i go przykrywać. Rozumiecie? To jest pół minuty ruchu, ale tu jest moja miłość. Dzieci, im więcej chcę dać Jezusowi, diabeł was tak wykorzystuje, że nie do wytrzymania, dzieci. To jest nie do wytrzymania. Żeby nie wiedzieć, kiedy mikrofon podać księdzu, no to, to co? Jak ja was mam przekonać do miłości? A pamiętajcie, był przerobi, robimy procesjonał. Więc diabeł na procesji jest najbardziej wścieknięty. Opracowaliśmy, dzieci, system procesji Bożego Ciała. Ja mam uczyć księży, pokazywać. Nie mam pani Agnieszki, trzeba śpiewać antyfony. Nikt tego nie rozumie. Tekst mi dają kilometr na procesji. Ja już ręką macham, nie widzę, ciasno. Mam nieść i tak iść. Dzieci, a jak zaś stanę, to zaś będą powiedzieli, że ja stałem na procesji, a to ma, ma być w ruchu. Mam wytyczne systemu, tradycji Kościoła, jak to wykonać. Nie do wykonania, bo ja tylko jedyny wiem i pan profesor drugi. A jego nie ma, więc system nie pójdzie. Dzieci, takie proste rzeczy. Pokłony, okadzenia, mikrofon, a to się staje w końcu wybuchasz i nie wytrzymujesz. Wczoraj mówiłem panu Marcinkowi, czy pan rozumie, że jak mnie katujecie całą mszę świętą? Dzieci, że ja mam okazać Pana Jezusa, nie wiem, więc ja muszę oddać turyfer turyfarzowi, lecę po mikrofon, a wtedy on się budzi i bierze. No, dzieci, nawet nie ruszajcie się, bo was zabiją. To byłeś wcześniej. Mam monstrancję i błogosławię i wy nie potraficie porwać mikrofonu, bo ja już nie mam. Jutro kopnę. Państwo nie bez złośliwości, ja muszę kopnąć nogą mikrofon i się przewrócić, kapujecie? No bo, bo no nie jestem w stanie nic tu zrobić, kapujecie?
Mikrofon ci wkładają, kiedy ko- komunikuję się z lektorem, bo muszę coś wyjaśnić. Nie chcę państwa, ten on mi ryb do ust mikrofon. No dzieci zwariować idzie. <laughs> Kapujecie? Zwariować ludzi. Nic nie wiedzą, nic nie umią. Próbuję wyjaśnić, cały czas przeszkadzają. A dlatego, że to jest biała gorączka liturgiczna, bo jest opracowany nowy system Bożego Ciała. Więc diabeł wie, gdzie posyłać. Ja mu tłumaczę, masz w ręku mikrofon, ja ci powiem mikrofon. A nie, że ty myślisz za mnie. Jak ty nic, jak nie wiesz, jak ty możesz myśleć? Pani Danusia, rozumiesz mój dramat? Nie wiem, stoję z mikrofonem, ja ci powiem, podaj mikrofon. Ale to jest wstyd, hańba, żebyście nie wiedzieli, że się kończy druga zwrotka i wy już tekstami przy mnie stoicie. A ja was muszę wołać. Co dwie zwrotki muszę bez przerwy wołać. Mikrofon, tekst. A ja powiedziałem, kiedy śpiewam. Pani Marysia, rozumiesz mój krzyż? Jak raz powie, rozumie, ale jak dziesiąty raz wołam, no to wszystkim jest wygodnie. Nie myśleć pół kilometra od baldachimu, a ja muszę wołać z monstrancją iść. Dzieci, to jest komedia, to nie jest szacunek Boga. <clears throat> Wybaczcie, mamy zjazd, ale po raz pierwszy jest na zjeździe oktawa. W związku z tym tych modlitw, jak chcesz to zrobić ładnie, jest taki przywilej łaski, msza święta przed Najświętszym Sakramentem, całe ceremonie. Ja się nie mogę ani razu obrócić tyłem, więc nie ma dwóch obrotów wedle własnej osi w czasie mszy, no żeby zachować, jest dzieci wytyczne. Ja jestem żołnierzem. Tak mi powiedział pan profesor, tak mówi tradycja, ja to wykonuję. No ale został jeden z niedzieli, który nic nie zapom- z czwartku nie zapamiętał, nie nauczył sztabu. No ja nie będę co godzinę o wszystkim w kółko mówił. Wychowałem po to technicznego, masz wszystkim podać, jakie są zasady. Przychodzi szef, wchodzi na gotowe, a nie, że nikt nic nie wie i wszyscy chcą dowodzić. Daję władzę wam, chłopy, nade mną. Czemu nie chcecie rządzić Panem Bogiem? Przy ołtarzu Bóg mnie daje władzę nad sobą. Poprosisz mnie? Dostaniesz łaskę. Przychodzi modlitwa memento moris za zmarłych dzieci. Ja wspominam najpierw moich rodziców, później wszystkie duszyczki, które mam w bractwie. Przywołuję. To jest ułamek sekundy. Wszystkich zmarłych ludzi, którzy się otarli o moje kapłaństwo i wszystkich członków drogi czasów ostatecznych. Piąta modlitwa, dokładam wszystkich zmarłych sąsiadów na tych polach wokoło, żeby mi pomagali bronić tego dzieła. Czyli działali na, na sąsiadów i tak dalej. Jak mam sądy, to modlę się do, do zmarłych sędziów, adwokatów, rozumiecie? To jest raz. Po co było dzisiejsze zdarzenie? Kto mi z ceremoniarzy powie? Żebym zobaczył bombę w piecu. Nakładzione pełno drzewa. Nawalone papierów. Te co za gorliwi. Przyjdzie zima, ja muszę pilnować. To jest lato, panie Robercie, pełny piec. I teraz, jeśli bym kazał Chińczykowi wrzuć węgielki do pieca i zapal nowe kadzidło, bo dziś na mszy świętej sypałem dużo, więc mi z tego prochu było dużo, więc dmuchałem z ołtarza, bo zapomniałem, że się oddalić, bo chciałem Boga uwielbić, pomóż mu. To ja idę i chcę zapalić, bo jest napięcie, wrzucić do pieca, a tam pełno papierów i pełno drzewa. Dzieci, więc powiem wam, co się zdarzy. Tu teraz nie ma modlitwy. Wrzucą węgielki. Tam jest czterysta stopni. Spadnie na drzewo. Jak na papiery, to dzieci zacznie się szybciej, a jak na drzewo, to gdzieś za pięć sześć godzin, bo to się będzie tliło, tliło. Nas tu nie ma, komin jest nieprzepalany, co tu mamy? Zadymione wszystko, kapujecie? Masę dymu. Mnie nie ma na pustelni, wy widzicie, że z okna wychodzi dym. <clears throat> Co robicie? No wzywacie straż. Przyjeżdża straż, zadymione, bo tam jest grubych klocków bukowych, komin nie chwycił cugu, bo jest zimny, wy nie znacie przyczyny, straż wpada, leje tu pianą wszystko, mamy wszystko zniszczone, a tu tylko trzeba było złapać powietrze, zapalić papier i buchnie ogień do góry. No ale tam jest zrobiona bomba. Ja już kilka mszy świętej przerywałem po takim działaniu dzieci. Więc ja jako ten, który widział pożary na pustelni, to dzieci wiem, jaka jest tego konsekwencja. Oczywiście powiecie mi, proszę księdza, ale oni chcieli dobrze, bo jakby było zimno, to by zaraz zapalili. Nie, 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 nie. To nie jest chcenie dobra. To jest czysty demonizm. Dam przykład. Tutaj dawniej na mszy świętej zapalaliśmy świeczki przed Duchem Świętym, przed Bogiem Ojcem w zniczach. Ale to było palone na świeczkach, I dzieci gaszone na msze i gaszone. Wy nie wierzycie, że na sto produktów jeden wybuchnie. Wy tego nie wiecie, że co jakiś czas karabin strzela w wojsku i ginie osoba. Bo wy nie macie tego. Nie, nie wiedzą, czemu strzelił, bo to jest ułomny człowiek. No i dzieci, my mieli mszę świętą albo przed Warszawą, albo przed sądem w Suchej. Mamy tu wcześniej mszę świętą? Nie, tu było przed Warszawą. Pan Romuś wpadnął na pomysł, że zapa- a nie, przed sądem, że zapali świecę, żeby księdzu pomóc w modlitwie. No dzieci, piękna intencja? Piękna, ale uferma świeczki nie zgasiła. My pojechali na sąd i Bogu dzięki, że była tu modlitwa. Wszystkie obrusy. Tu wszystko płonie. Kobieta widzi wrzask, no i zdążono uratować. A za pięć minut, tu nie było modlitwy, panie Tatku, byłoby coś do budynku już? Bo nikt nie wierzy, że świeczka plastikowa czasami nie ma równo y, knotka, bliżej tego, no i dzieci zapali się. Ja to tyle razy widziałem, a wy, wy macie, że ostatnio tu wchodzę wieczorem. To jakaś Franca, małpa skończona, wsadziła koło Michała Archanioła czerwoną, dużą świeczkę, wcisnęła między to, wcisnęła, czyli zwęża się powierzchnia plastiku. Przyjdzie się, panie Jacku, wieczorem położona jest obok składu, obok składu tych świeczek. Więc dzieci, nabiera to temperatury, bo tam są knoteczki i zapali się, nas nie ma, pali się stół po schodach. Dzieci, w biały dzień, no co mi z takiej pobożności, kapujecie? Jest system, nie wolno. Kładziemy tam, nie zapalamy tego bez zgody księdza. My się chcieli za księdza modlić. Nie! To ci diabeł to powiedział, bo ta świeczka, kiedy która ma na celu zło, konsekwencje bezmyślne, ona nie służy pomocą, bo twoja intencja tak zwana dobra od samego startu jest zła. Więc to dziś było po to, żebym zobaczył w piecu, jak będzie pan Gerdziu czyścił, wrzuci i pójdzie. Nie chcę w piecu żadnego papierka. Dzieci, dałem kosz. Te nie wrzucają. Kiedy się w piecu pali w zimie, pełny jest kosz. Kapujecie? Teraz jest lato, skubani do pieca. Wszystko odwrotnie.
Dzieci, tyle nieprzewidywanego. Dzieci, nie chciałem tego. Byłem święcie przekonany, że to będzie cudowne. Wszystko spokojnie szło, idealnie, przyszedł tip-top, wchodzimy punktualnie. Dzieci. Nie, nie, diabeł od razu. Ja wzbudzam intencję, że pomogę komuś. Zaraz zaczynam robić wszystko odwrotnie. Mówię, wytrzymałbym, gdyby mi nie stanął na nodze, huknął mnie w nogę. Ale w tym momencie, jak ja przy tabernakulum mi depczą po nogach, dzieci, coś jest nie tak w systemie już. Bo diabeł o to chodzi, że diabeł maksymalnie był zastraszony. Bo w tej chwili moje przyklękanie przy ołtarzu, więc ja tu nie chcę. Ja wchodzę na wystawienie, nie chcę lektorów już. Nie wchodzimy na estetykę, piękno, zaczynam wprowadzać dla bezpieczeństwa i rozumu. Bo to, o, o, dzieci, to po prostu, póki póki ja mam wypuszczać, dajcie mi ministranta, ja mam najpierw uderzyć w dzwonek, bo chcę uratować Araba przemszą, a on leci do przodu, później wraca. No po kiego mi takiego kmiotka dawać do, przy, przy służbie? A to się powinni wstydzić techniczni, bo techniczny jest po to, że sprawdza każdą funkcję. Jest tip-top. Ale panie Robercie, oni nie sprawdzają, nie uczą. Kapujesz pan? Chcą tylko dowodzić tu przy ołtarzu. Żeby dowodzić, trzeba armię przygotować. Żeby zrobić reformę Kościoła, trzeba przegryźć starodruki, kodeksy, poszukać miliony rzeczy, tysiące spotkań, żeby to uratować. My to próbujemy tu robić, dzieci, ale czy się to uda, dzieci? Nie wiem. Wprowadzam teraz zasadę, bo skoro też nie, nie funkcjonuje z paniami, które obchodzą, tu przychodzą do ołtarza, kiedy przy ołtarzu są lektorzy, to jak dzisiaj, to panie różańcowe nie podchodzą po ampułkę, ani nie podchodzą po wieszak. Natomiast po mszy idą i zanoszą. Jak jestem sam, przychodzą, bo ja sobie przychodzi osoba, ustawię ją tak, cyk. Ja wtedy sobie myślę, nie ma napięcia, bo ja muszę ustawić kogoś. A jak są lektorzy, no to po kiego? Tak jest bałagan i tak tam dałem wieszak, bo przewidziałem, że i tak będę do wieszaka podchodził, bo to, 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 to nie ma szans, żeby nauczyć funkcji, jak trzymać, jak ustawić. Oj, moje dzieci. Ważne są te spotkania szefostwa dywizji, bo diabeł się też wścieka, jest was tylu. Dojechało jeszcze tylu nowych dzisiaj. Wielki Bóg zapłać. Dzieci, bo on dobrze wie, że tworzę strukturę już, kapujecie? Nie jest to charyzmat, w sensie charyzmatycy, tylko struktura. Masz to wykonać, kapujecie?
Widzieliście wczoraj na spotkaniu, mija rok od ustawy o noszeniu płaszczów. No i pomyślcie, czy nosimy płaszcze tak, jak my dogadali się, szkaplerz, łączy, robimy tak, parę osób, reszta system dzieci nie funkcjonuje, kapujecie? To pomyślcie, ile my musimy lat ćwiczyć, żeby się nauczyć nosić szkaplerz z płaszczem. A jak nie nosimy jednolicie, to znaczy, że reforma nie idzie do przodu. A Pan mówi, jeśli ciebie zobaczą, to mnie zobaczą. Jeśli ciebie zobaczą, to zobaczą księdza Natanka. Jeśli zobaczą księdza Natanka, to zobaczą ciebie też. Żeby odnowić Kościół, że to samo ma być w Polsce, w Chinach, w Japonii, w Argentynie, wiecie, jaka to jest praca? Czy zdajecie sobie sprawę, co nas czeka? Więc dziś przećwiczymy system dzieci z płaszczami i przynajmniej szefowie dywizji muszą chodzić tak, jak zakłada system. Bo inaczej dziś tylko na tylu nas jest z tej strony tylko jeden pan Józiu dobrze stoi, a po stronie kobiet no wszystkim jest wygodnie, tak. Dzieci, to nie, że, bo to jest prościej, tak jest dużo trudniej, bo musisz się związać, masz dzieci. No ale mamy system. O wiele łatwiej się dzieci modlić mszę świętą czterdzieści minut, bo dziś prawodawca przewiduje. Nie musi być sekwencji, nie, nie musi procesji dzieci. Więc ja daję wam wszystko, żeby jak mamy stworzyć system, to my musimy mieć górne C. Skoro moja parafia makowska przez tyle wieków miała dwie procesje rano i wieczór, ja byłem na tym wychowany, to dlaczego mi nie wprowadzić dwie procesje? Jak myślicie, czy to jest łatwo? Wiecie, jak się zasypia szybko? Wiecie, jak wszystko człowieka boli po takim wysiłku, jak pracujesz cały dzień, rano jesteś trzy godziny, wieczorem trzy godziny. Do tego dochodzi wysiłek ducha. Tak jak wczorajsze nabożeństwo, to wysiłek ogromny ducha i wiary. To ogromnie fizycznie wyczerpuje.
To ogromnie fizycznie wyczerpuje. Daję polecenie. Ze mną w kierunku gospodarstwa idzie krzyż, świece i kadzidło. Dzieci, działa system? Ja się muszę drzeć. No gdzie wy tam idziecie? Jak wy tam przejdziecie? Dzieci, w głowie się nie mieści. Nikt nic nie słucha. Nikt nie chce nic pa- pamiętać, dzieci. Nic. Kompletnie nic. Jak ja powiem, że nie i powymieniam znowu coś następnego, czyli im więcej haseł, tym więcej robicie błędów. Ja wydaję komunikaty krótkie. Ze mną idzie krzyż, kadzidło i świece i woda święcona. Ja ci dzieci to powiedział. To nie działa system. Nie, że ja nie chcę. Nie ma tam warunków na ten, na, na ten manewr. I po kiego mi w całej okolicy pokazywać feretrony będą gadali, że Natanek zdziwio, że chodzi po gnoju. Dzieci, to trzeba przewidzieć, co zrobi człowiek i co określi okolica. Jak byłyby to dni krzyżowe czyste. Obronimy się. Ale tak się nie obronimy, dzieci. Nic, skończymy o jedenastej. Kazanie muszę powiedzieć.